trzeciego września symbolicznie otwarto Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Radkowie po remoncie wewnętrznym. Pierwsza część obejmowała piętro i zakończyła się w grudniu. Remont parteru został ukończony w sierpniu.
Pieniądze pochodzą z infrastruktury Domów Kultury, z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dostaliśmy dwieście dziesięć tysięcy <clears throat> po odwołaniu na remont, na remont pomieszczeń. Podpisaliśmy umowę na wyremontowanie góry. Na dół dostaliśmy wkład własny z gminy w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy. Udało się zrobić dużo tym, tymi, tymi finansami. Natomiast to, co tutaj widać, jak kiedyś Dom Kultury wyglądał, jak wygląda teraz, tak naprawdę niebo, niebo a ziemia.
Pochodzę z gminy Radków, bezpośrednio tutaj z Radkowa, tutaj uczęszczałem do szkoły podstawowej, a tutaj w ty, e, bezpośrednio w tym budynku, tuż za nami, odbywały się zabawy taneczne, e, to tutaj odbywały się głosowania, tutaj odbywa, było wiele zajęć e, również dla młodzieży. Cieszę się, że dzisiaj mamy taką siedzibę Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Turystyki właśnie z prawdziwego zdarzenia.
Nowe podłogi, ściany, gładzie, tynki oraz wszystkie wymiana wszystkich drzwi, kompleksowo odmalowane, wyremontowane. Największe trudności to była elektryka. W niektórych miejscach w ścianach były stare przewody, które po prostu trzeba było usuwać, kuć ściany, wy-, wycinać to. Wzywany był elektryk kilkukrotnie. To były największe trudności. No i gdzieniegdzie wilgoć, która, którą trzeba było likwidować poprzez iniekcje i osuszanie ścian.
To, że pozyskaliśmy te fundusze, to dzięki staraniom naszym Domu Kultury, to raz. Dwa, że szeregu osób, które nam pomagały, a przede wszystkim pan senator Aleksander Szwed, który pomógł nam tak pokierować działaniami, żeby dofinansowanie do nas spłynęło. To i poprzednie, kiedy robiliśmy elewację. Natomiast też duże podziękowanie dla burmistrza miasta gminy Radków Jana Bednarczyka za to, że na każdym kroku, chociaż sam, sama gmina miała inne, ważniejsze powiedzmy zadania inwestycyjne, wsparł nas środkami odpowiednimi. Dzięki temu ten remont się odbył i dzięki temu ten Dom Kultury funkcjonuje.
Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki prowadzi w tym miejscu zajęcia z ceramiki, plastyki, druku trzy D, robotyki, instrumentalnych, szachowych, tanecznych i teatralnych, a także sekcję modelarstwa kartonowego. Zajęcia odbywają się codziennie. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą i korzystania.